Proszę Państwa, jest piątek, ostatni dzień lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Dziś spróbuję przełamać moją złą passę związaną ze słabymi zbiorami grzybów w ciągu ostatnich dwóch tygodni. Jestem profesjonalnie przygotowany. Mam profesjonalne obuwie. Mam koszyk z nożykiem i mam chęci nazbierać dziś trochę grzybów. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Na, na początek mały czerwoniaczek jako dobra wróżba na dalsze zbieranie. Ślimak się dobrał do niego. No ale coś jest, nie będzie pusty koszyk. Przeszedłem kawał lasu, totalna bryndza, nie ma grzybów nawet trujących, niejadalnych. Gdzieś tam jeden gołąbek ukryty gdzieś tam w piachu. I dopiero gdzieś po dwudziestu paru minutach łażenia kolejny grzyb. Jadalny, szlachetny, o, taki obgryziony kolejny czerwoniak. No ale to już zawsze dwa grzyby w koszyku, a nie jeden. Parę metrów dalej jest kolejny czerwoniak. No i to rokuje jakąś nadzieję, że może jak się pokręcę po tym terenie, to ich parę znajdę. A jak znajdę parę kozaków, nawet czerwoniaków, to już taka tragedia i bryndza nie będzie, jak tydzień temu. W poszukiwaniu grzybów, których nie ma, zapuściłem się dość daleko. To takie stare moje odległe miejscówki. Grzybów tu nie ma, tu chcę pokazać takie stawy. Powiedzieć, że tutaj mieszkają bobry, które się odżywiają korą drzew. Tu wiele drzew już wysiekały, tam gdzieś żelenie mają. O. Póki co ich nie widać, ale też za bardzo namiętnie nie będę ich tropił. Jak widać, niestety grzybobranie do bani. Trzy liche czerwoniaki, kilka gołąbków, których normalnie bym nie zbierał. Ale jak nie ma tego, co się lubi, to się lubi to, co rośnie.
Padało kilka razy, przechodziły burze, opady były ulewne. Wydawało się, że coś to pomoże. A tu niestety nie hu, nie hu, hu. Tu żeby grzyby znowu rosły, to musi dwa trzy dni popadać, a nawet nie intensywnie, ale jakiś drobny deszczyk, mrzawka. Przy tym dwie, trzy ciepłe noce i te grzybnie nasycą się wilgocią, ruszą i od razu wypuszczą owocniki z ziemi. A dopóki tak będzie tylko słońce, upał, wiatr i tylko tam jakieś burze po nocy przez pięć dziesięć minut, to, to, to nie ma szans na grzyby. No. To jak tak będzie wyglądało, to dopiero na jesieni. Jak się ogólnie schłodzi i ruszą te takie grzybnie jesienne. Tak to widzę. No niemniej jednak z samego rana zrobiłem ładnych kilka, może kilkanaście kilometrów po lesie. Jakby mi ktoś kazał chodzić w innym celu gdzieś tyle kilometrów, to bym w życiu nie chciał. A tak przyszedłem, nogi bolą, płuca dotlenione, dowentylowane, cukier spalony. I to jest ta wartość dodana takiego grzybobrania. A niestety siedzi to we mnie i raz na tydzień przynajmniej w okolicy weekendu muszę się przejść i zobaczyć, czy coś nie urosło. Tym razem przyszedłem w piątek z samego rana, bo jak będę czekał na sobotę, niedzielę, to nawet tego bym nie znalazł, bo i to by wydrapali inni, którzy chodzą i szukają grzybów. A tak to guzik wielki jest prawie, ale się tam oskrzybie, odmoczy, pokroi i sobie usmażę z cebulką i kurzymi jajkami na śniadanie. Jako nagrodę za ten trud poranny wykonany przy szukaniu grzybów. Dziękuję za oglądanie, chociaż nie było dzisiaj za bardzo czego. I wysłuchanie moich narzekań. Jeżeli komuś mimo wszystko się podobało, to proszę o lajki. Jak komuś ogólnie się kanał podoba, a jeszcze nie subskrybuje, to niech daje suba. Niech to się jakoś kręci dalej. Dziękuję Państwu. Kończymy tą transmisję.